Najtańsza myszka gamingowa, ale nie byle jaka, po prostu sensowna, na którą warto zwrócić uwagę. To jest sześć wyselekcjonowanych myszek, które my już testowaliśmy. Wy wybierzecie, która z nich jest najciekawszą propozycją, a ja Wam je zaprezentuję. SteelSeries Prime jest to myszka za około sto trzydzieści złotych, a nawet czasami w promocji za dziewięćdziesiąt dziewięć, co daje niecałą stówę. W rodzinie Prime mamy jeszcze tańszego Prime Mini i trochę droższego Prime Plus. Jeżeli chodzi o tą myszkę, tak się prezentuje i ta prezencja, no właśnie, dla niektórych jest największym minusem, dość specyficzna bryła. SteelSeries mówi, ta bryła to jest właśnie bryła, która sprawia, że jest ta myszka bardzo ergonomiczna. Ale niestety dość sceptyczni są niektórzy y, użytkownicy tej myszki co do tego i mówią, że no nie do końca nam to pasuje, a jeszcze w dodatku jest tylko dla praworęcznych. Jeżeli jesteś fanem R G B, to też jest kolejny minus tej myszki, no bo jak zobaczycie sobie, jest R G B na scrollu, a poza tym no próżno go szukać. Jeżeli chodzi o minusy, takie subiektywne trochę, to przełączniki są bardzo fajne, jeżeli chodzi o jakość, ale ten ich dźwięk i ten feeling jest taki dość specyficzny. Jakby tak skleja trochę. Nie każdy to też może lubić. Jeżeli chodzi o plusy, to moim zdaniem liczy się tutaj zdecydowanie wnętrze, a wnętrze to jest sensor True Move Pro i ten sensor sprawi, że będziecie mogli grać nawet na najwyższym poziomie, inwestując tylko sto złotych. I wszystkie inne minusy, można powiedzieć, że idą w zapomnienie. Plusem jest też przewód w oplocie, który możemy odczepić. No i waga sześćdziesiąt dziewięć gramów. Nadal uważam, że plus, bo to nie jest wiele. Kolejna propozycja Xenon osiemset od Genesisa. Myszka, która jest właśnie perforowana, ale największym jej plusem jest właśnie personalizacja, bo możemy się naprawdę pobawić w ramach tej myszki. Dostajemy wymienny tutaj panel przedni. Jeżeli uznamy, że ta perforacja, że trochę jej za dużo po prostu jest, na bokach wystarczy i możemy sobie ten panel wymienić. Dodatkowo, jeżeli sobie usuniemy tą część na górze właśnie przed wymianą panela, dostajemy dodatkowe odważniki i te odważniki możemy tutaj wsadzić w zależności od tego, jak bardzo chcemy mieć dociążoną myszkę. Ale to nie wszystko, dostajemy dodatkowe ślizgacze i elementy, które możemy sobie wymienić, tak jak na przykład ten przycisk do D P I wyciągamy i możemy zamienić na czerwony, bardziej agresywny, no i mocniej kontrastujący na samej myszce. Wagę myszki możemy dostosowywać, bo jest ona defaultowo bardzo lekka, pięćdziesiąt osiem gramów, czyli ponad dziesięć gramów lżejsza niż poprzedniczka. sto trzydzieści złotych około tyle kosztuje w momencie kręcenia tego materiału, co cały czas daje nam dwie dychy zapachu.
Uuu. Zapasu do stu pięćdziesięciu złotych. Jeżeli chodzi o sensor, to też jest plus tej myszki, bo P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć to sensor z górnej półki. Mówi się, że przy wyższych D P I czasami występuje pewien smoothing, ale nie każdy go zauważy, także trzeba mieć bardzo wyczulony feeling, jeżeli chodzi o myszkę. Zdecydowanie jednak sensor na plus. Minusy? No, powiem Wam szczerze, ciężko się doszukiwać, bo nawet to R G B jest bardzo przyjemne, ale na przykład nie mamy wyciąganego przewodu, tak jak było w poprzedniczce, i sam wygląd obły, delikatnie bym powiedział, że hmm, może zbyt taki mało agresywny. To już sami ocencie, czy jest to dla Was plus czy minus wygląd tej myszki. Myszka tylko dla praworęcznych. Przycisków mamy podstawową ilość, tak samo jak w poprzedniczce. Ergonomia jest ok, choć dość mocno podbity tutaj środek myszki. To też może być dla niektórych minusem, ale wiadomo, co ręka to ręka, jednemu będzie pasowało, drugiemu nie. G sto dwa to myszka od Logitecha i jest to jeden z ich podstawowych modeli. Mamy oświetlenie R G B, które jest bardzo przyjemne i tutaj zdecydowanie zaczynamy plusy tej myszki. Zarówno prawo, jak i leworęczni po raz pierwszy będą mogli spokojnie chwycić za myszkę, bo jest ona, jak widzicie, symetryczna i dużo lepiej będzie się sprawdzać, bo poprzednicy nie dawali takiej możliwości. Sensor przetestowany wiele razy. Nie jest to najwyższa półka, ale zdecydowanie wystarczający dla wszystkich, którzy nawet chcą grać na wyższym poziomie. Nie ma na co narzekać. Omrony tutaj, jeżeli chodzi o przełączniki, czyli już taka trochę klasyka gatunku, jeżeli chodzi o lepsze myszki, ale z niższej półki, chociaż nawet często droższe korzystają z tego rozwiązania. Kolejny raz niewyczepiany przewód i bez oplotu, chociaż no, niektórzy mówią, że nie lubią oplotu i to nie jest aż taki minus. Poza tym myszka, i to trzeba zauważyć, dość krótka. Zobaczcie sobie, ile dłoni tutaj mi wystaje. Ci, którzy lubią robić tak zwanego pazura, nie mają problemu, ale dla niektórych będzie to myszka po prostu za mała. I faktycznie jest niewielka, a mimo tej swojej wielkości waży osiemdziesiąt pięć gramów i jest najcięższą na razie myszką z tego zestawienia, także no mogłaby być lżejsza. Urokliwe jest jednak to, że spektrum wyboru, jeżeli chodzi o kolorystykę tej myszki, jest dość szerokie. Tutaj mamy najprostszą czarną, ale jest biała, fioletowa, niebieska, także coś dla ludzi, którzy lubią się wyróżniać i za to według mnie duży plus. Kategoria myszki nieoczywiste. A O C G M pięćset trzydzieści. Mycha, no właśnie, mało popularna, kosztująca dziewięćdziesiąt złotych, czyli tania, a oferująca naprawdę dużo.
Sensor to jest plus, P M W trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć. Bardzo przyzwoite podświetlenie, chociaż dość mimo wszystko skromne. Możemy sobie zmieniać tutaj D P I i od razu mamy sygnalizację też świetną dotyczącą tego, na którym jesteśmy poziomie. Sam design prosty i no taki urokliwy. Mam takie trochę wrażenie, że nawiązujący do DeathAddera, zwłaszcza tutaj ta końcówka myszki charakterystyczna. No ale jest to nawiązanie na pewno dobre, bo DeathAdder popularna i bardzo lubiana myszka. Sama wielkość mychy idealnie pod dłoń, nie zostawia zbyt dużo miejsca, naprawdę uniwersalny wybór. No, te przełączniki Kali, posłuchamy sobie ich i no brzmią tak bardzo plastikowo. Dość głośne też, także to nie każdemu może się podobać i ten klik, no jest, bym powiedział, mniej przyjemny niż w poprzednikach. Jest to najcięższa myszka do tej pory, ale dziewięćdziesiąt gramów to też nie można nazwać tego wagą ciężką, jednak swoje waży. Samo wykonanie myszki, są tutaj gumowe boki, no ale takie mają wrażenie, raczej feeling takiego prostego plastiku. Ja bym to uznał za jakiś tam minus. Dodatkowo przewód niewypinany, ale za to w oplocie i to jest spoko. Marka A O C, nieoczywisty wybór, może trochę ryzyko, ale dziewięć dych naprawdę za to dostajemy sporo, także niespodzianka. Widocznie A O C chce się wbić w ten gamingowy nurt i musi mieć jakieś argumenty. Gdy pojawiały się na rynku myszki perforowane, to Lix był jedną z pierwszych, która weszła mocno na rynek i bardzo popularnych myszek. Pewnie będziecie porównywać ją do Genesisa Xenon osiemset, bo faktycznie są podobne, nawet te obłe kształty. Moim zdaniem na plus, jeżeli chodzi o Endorfy, tutaj działa R G B. Wydaje mi się bardziej soczyste i robiące lepsze wrażenie. No, ale nie mamy tej możliwości personalizacji, którą mieliśmy w Genesisie. Mogliśmy sobie wymieniać, dokładać ciężarki i tak dalej. Waga, można powiedzieć, że bliźniacza, pięćdziesiąt dziewięć gramów, także różnica jest prawie żadna. Idą te myszki łeb w łeb. Minus, nie można odczepić kabla, w Genesisie też nie mogliście tego zrobić. Jeżeli chodzi o sensor, tutaj mamy P M W trzydzieści trzy dwadzieścia pięć. No tutaj zdecydowanie plus dla Genesisa, bo ten sensor jest oczywiście bardzo dobrym sensorem, dla większości wystarczającym, jednak pozostawia troszkę jeszcze do życzenia, zwłaszcza w porównaniu z trzydzieści trzy osiemdziesiąt dziewięć. Cena sto dwadzieścia złotych, bardzo przystępna. I jeżeli chodzi jeszcze o jedną ważną różnicę w porównaniu do Genesisa, no bo to porównanie, no nie możemy się od niego oderwać, to to, że ta myszka jest bardziej symetryczna. A co za tym idzie? Raz, ma to różnicę ergonomiczną, niektórym będzie to bardziej pasować, niektórym mniej, no i leworęczni będą bardziej zadowoleni w tym przypadku. Skoro już sobie je porównujemy, no to zestawienie bezpośrednie, Lix, jak widzicie, trochę też dłuższy, więc to może mieć znaczenie, zwłaszcza dla tych, którzy mają większą dłoń, ale też różnica jest w przełącznikach. W Genesisie Omrony a w przypadku Lixa Kali. Powiem szczerze, że mimo tej różnicy ten sposób kliku jest dość podobny, ten feeling, ale zdecydowanie głośniejszy w Lixie, co dla wielu może być minusem, raczej nie chcemy hałasować myszką. No i Omron cieszy się raczej trochę lepszą opinią. California Access Manul, myszka, która dla osób, które lubią starą szkołę, będzie dobrym wyborem, bo waga sto dwadzieścia gramów. Zdecydowanie, zdecydowanie najcięższa i to o trzydzieści od tej, która jest druga w tym rankingu, nazwijmy to. Tak jak wspominałem, no to nie jest też tak, że cięższa myszka to jest gorsza myszka, ale się utarło, że teraz śrubujemy ten wynik i jeszcze lżej, jeszcze lżej, no bo wiecie, szybciej możemy zamiatać. Jeżeli chodzi o ergonomię, jest tutaj w porządku, jest dość dużą myszką, długą, przez co nam się cała mieści w dłoni. Jednak nadal jest tutaj delikatnie zagięta, przez co no, leworęczni nie będą jej propsować, bo nie będą mogli jej używać. Jak sobie weźmiemy to opakowanie i postawimy tą myszkę, to zobaczymy, że ona pod spodem ma listwę L E D, która delikatnie właśnie powinna robić małą chmurkę dookoła i jest to efekt, który ja bardzo lubię. P M W trzydzieści trzy dwadzieścia pięć to sensor, o którym przed chwilą mówiłem. Także środek tabeli, nic top topów, ale też można spokojnie pograć. Według mnie największym minusem tej myszki jest przełącznik użyty tutaj w klawiszach, bo nawet jak już sobie posłuchamy, to tak klika, tak trochę skleja, bym powiedział. Trochę skleja i ja tego nie do końca czuję, to odbicie jest dla mnie trochę za słabe. Nadal jednak no, nie można się przyczepić, że jest to jakoś źle wykonane. Przewód nieodczepiany, tylko Steel dał nam taką możliwość. Jeżeli jest to dla Was ważne, no to już wiecie, która myszka dla Was. Około sto pięćdziesiąt złotych za tą myszkę California w podstawowej cenie, ale są też promocje i możemy zgarnąć ją za mniej niż stówę. A, może nie powiedziałem o przycisku Fire, którego nie było w poprzednich myszkach. Dwa podstawowe plus Fire, czyli taki, można powiedzieć, przycisk do aimowania w swojej podstawowej roli, czyli delikatnego zwalniania kursora, żeby docelować, ale oczywiście jest to konfigurowalny przycisk, więc możemy sobie zrobić z nim co tylko chcemy. Wszystkie myszki z dzisiejszego filmu do stu pięćdziesięciu złotych na moim stole, chociaż warto podkreślić, że niektóre, no nawet do stówy, co sprawia, że prawie pięć dych jeszcze mamy w kieszeni. Którą wy byście wybrali, patrząc na cały przekrój, który pokazałem, tego co mogą, jakie są plusy i minusy podstawowe tych gryzoni? Jestem ciekaw waszej opinii, piszcie w komentarzu, którą wybieracie, albo jaką macie swoją propozycję. No ale pewnie wielu z was mówi, dobra, dobra, pomóż nam i powiedz, co ty byś wybrał dla siebie. Jeżeli chodzi o moją tutaj preferencję, to jeżeli mamy promocję, to do stu złotych Steel jest bardzo, bardzo dobrym wyborem. Może nie ma tego R G B, ja tego aż tak bardzo nie potrzebuję, a sensor jest sprawdzony i niezawodny.
A jeżeli miałbym iść dalej, to może jedna z tych dwóch. Tutaj lepszy sensor, tutaj delikatnie bardziej mi się podoba wygląd, miałbym dylemat. Także słuchajcie, czekam na Wasze opinie, która z tych myszek według Was jest najbardziej opłacalna. A ja nim się pożegnam, poproszę Was jeszcze o lajka pod tym filmem, bo te lajki wspierają nasz kanał i dzięki temu wiemy, że te filmy Wam się podobają i przy okazji Wam pomagają. To co? Do zobaczenia w następną niedzielę. Trzymajcie się. Hej!